Coś mnie? No, no. No proszę. A te mandarynki to bardzo chętnie, bo dziękuję bardzo.
Dawid!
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 Zdał prawo jazdy. Macie prawko?
No właśnie, bardzo ważna rzecz.
Tak. Okej.
Ten siedzi cicho, ten coś siedzi cicho.
Zabrali mi.
Czemu?
A za co?
Ostrą jazdę. Nie zdałem.
Nie! Nie! Nie!
No ty!
Eszkere 6-7. Eszkere 6-7 Gieras. Essa.
Jazda! Kiki! Zajebiście, zajebiście, zajebiście się idzie. Zajebiście! Nice one, baby!
Kiedy byłeś w Paragwaju?
No kiedy? Powiedz. 2 lata temu.
2 lata temu. I kupiłeś się wtedy? Czy je sprowadziłeś z Biedronki? Ej, zaraz ten talerz.
Powiedzieli Biedronce, że zostało z Paragwaju sprowadzane.
Ty palcem po mapie.
Mam twój telefon.
W ogóle ma sensu, no nie?
No. Jednak jak się odpali w domu rodzinnym, to jest taki...
Jest świątecznie.
To nie jest świątecznie,
Lubię właśnie takie.
No.
No, bo to
Chłopaki, czy możecie troszeczkę ciszej, bo bluzgi takie, gości mamy.
Przepraszamy.
Przyjść?
Przepraszamy.
No.
Przepraszam.
Troszeczkę ciszej, dobrze?
Przepraszamy.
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 Nie.
Ogłaszam listę gości. Jarosław Kaczyński,
Robert Lewandowski,
Anna Lewandowska,
Marlenka od Rafatusa.
Cała rodzina Magicali.
I to nie jest teraz, mama nie jest od tego, żeby takimi rzeczami się zajmować, okej? Mamusia nie jest od tego, nie? Mamusia, mami. Ja ją udobrucham później.
Ja nigdy nie umiałem obierać. Zawsze mam problem z obraniem.
Zobacz, szukasz miejsca, które jest najbardziej miękkie.
Mhm.
Już.
O.
Idzie.
Okej.
Skoro Nitro tyle lat o mnie tam gada na streamach i tak dalej, to Myślisz, że jak to nie byłoby tego ognia między nami?
tak.
Żebym go złapał za szyję i tak przelizał.
Byłaby iskierka.
Byłaby iskra, nie?
Aha.
Puk, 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 puk.
Nie, nie, to jest tak. Pyk, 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 pyk. Mi oko na jej dupę.
Nie, to jest źle, to jest tak. Puk, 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 puk. Dobrze.
Dobrze.
Stary, jak...
Kurwa! Kurwa, pierdolę.
Kurwa, był Bartek i powiedział ci coś przed chwilą, czy nie? Ale był Bartek, czy nie? Telefonik kurwa dostałeś? Na święta?
Jesteś, słuchaj.
Każde święta jest to samo!
Są święta.
Widzicie, co narobiliście?
Poczekaj!
Widzisz, co zrobiłeś?
To nie takie proste, ale to nie takie łatwe jest. O nie. Dwa razy daj facetowi, od tamtego czasu nie stoi, o nie.
I... Że czasami trzeba ją do...
Nic się stało.
Super, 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 super. Chodź, masz trochę dania. Proszę.
Ja p***. Nie dawaj mu tej coli więcej, k***a już coli dla jeba.
Nie denerwuj się, Hubercie. Ja w chuj rzeczy zrobiłem. Co jeszcze muszę zrobić, kurwa? Przecież ile i drzwi mu rozjebałem i kupiłem. Ej, co ty jesz? Przecież to jest moje. Kurwa, no co jest, kurwa? No co jest? Ale co ty zrobiłeś? Palec włożyłeś do mojego jedzenia?
Ale umyty, no!
Jebało cię, kurwa!
Wiesz co, zacząłeś patrzeć mi w oczy dopiero jak zdjęłam bluzę.
Mm.
Tak. Realnie zacząłeś na mnie patrzeć, jak zdjęłam bluzę.
Raz się żyje, będziesz wyglądał zajebiście jak Bedoes. Bedoes wygląda zajebiście.
Zamknij się! Zamówiłem sobie dwa drwale, jeden normalny i drugi z żurawiną, żeby skosztować. Plus dla wszystkich wziąłem 20 nuggetsów, plus wziąłem dla siebie McFlurry, do którego jakiś kundel wsadził mi palec! To co jest z wami? Czy wy jesteście normalni, czy ja jestem p***ny?
Stary, bierzesz sos musztardowy do nuggetsów, ty jesteś p***ny! Ty jesteś popierdolony! Sos musztardowy do k***a McNuggetsów i kto ma to jeść?
Nie wiem, może twój kumpel co kuta wsadzi zaraz do tego sosu.
No weź Sonia, no przestań, no przecież streama mamy, no. No też kocham, tak.
I teraz wyznałeś już, że mnie kochasz nawet przy mnie?
Kłamałem.
Nie.
Prawda jest taka, że ja w ogóle nie sypiam ostatnimi czasy, bo mam przechodzę ciężki okres.
No wiem.
Bo mnie boli sutek, dermatolog. Mnie to boli.
Przedstaw się.
Ja z tej strony Dawid Pedo Seweryn.
O. O.
Co?
No ksywką miałem rzucić.
No to nabij coś z tym wersem.
Siedzi obok mnie Bedo, a ja jestem Pedo, i tutaj siedzi Karol i potem będzie Kado L, więc Pedo zbija pionę z BDS-em.
Ja zbijam pionę z pilem.
Ale to nie takie proste, ale to nie takie łatwe jest. O nie.
Dwa razy daj facetowi. Od tamtego czasu nie stoi, o nie.
Wtedy wchodzę do pokoju. Wchodzę do pokoju w dwa wielkie dupska.
W Multi, wielkie pozdro Mulciak. Masz tutaj loda załatwionego ode mnie, od Disco Karola. PIRLO ci opnie. I dorzuci do tego coś od siebie DAJCZMAN. DAJCZMAN baby. A DAJCZMAN nie lubi na sucho, więc będzie dobrze plute.
Popraw te relacje z nim może, co? Postaraj się trochę.
Ja z Gdańska, ja nie mam żadnej relacji z żadną kinią z Gdańska.
Da! Ty nic nie masz zawsze. Aha. Co zobaczyłem na klamce u nas pod drzwiami? No spójrz.
Stop! Masz 26 lat!
Sezon trzeci zaczynałem grać w LoLa, sezon trzeci.
2013 rok, czyli lat temu 12. Miałeś 14 lat?
I nie poszedłeś do kibla i s**ałeś w pokoju.
Nie no, bo myślałem, że wszystko jest git, ale przy kąpieli okazało się, że nie było git.
No ale stary, no przecież to jest duża różnica, ja sikałem w gacie, bo miałem traumę.
Ja też miałem traumę, bo przegrywałem, nie mogłem do golda wejść, miałem traumę.
Jestem największy pies, wiesz. Od ten od Nahapsa.
I do pieca. I do pieca. 6, 7!
A jakiego masz iPhone'a?
No już pokazywał.
O Boże, co tam się dzieje?
No? Co się tam działo?
PIRLO to zrobił. Ma wielkiego chu... Hej, hej. Zrobił to znowu. Okej, on to znowu zrobił. Ma wielkiego peni... Yo, i on to zrobił.
Czy kontrowersyjnym nie jest to, kiedy Fagata dotyka psa twojego kolegi?
Sam zamawiam drwala, kurwa, i sobie zjem swojego drwala i sobie zamówię McFlurry, sobie zjem swoje McFlurry. Kurwa, tylko jedynej rzeczy, której sobie nie zamówię, to będzie kurwa McNuggetsy, bo zamówiłem dla wszystkich. Ty kurwa.
No i...
A co się stało, że ty jesz łyżką? A weź to normalnie, tak jak masz w zwyczaju. Weź to sobie do dupy prosto wlej.
Myślisz, że ze mną jest to coś?
Stresujące pytanie.
Odpowiedz.
Hmm?
Powiedziałeś, że odpowiesz na wszystko, co ci zadam. Uważaj, bo będę płakać.
No dobra, ale co ty masz do gadania, jak ty masz telefon cyklop, jak ty masz jeden aparat, kurwa.
O tym cyklopie mówisz?
No kurwa, jeden aparacik. Jeden aparacik, co ty chcesz sobie zrobić?
Która godzina? 23.
Jak to nagrywał?
Moja mama.
Poważnie?
Nie. Co?
<laughs> Myślałem, że poważnie.
Ta, moja mama to nagrała i wrzuciła do neta.
Jak będą mi, nie wiem, coś z nim robić, to za rękę będziesz mnie trzymać?
A co się z nim robi?
Nie wiem.
Nie wiem, ja słyszałem, że się tylko całuje haluksy, no ale nie wiem, co innego można robić.
What the kurwa.
To na się łapiesz! Jak nie zamawiałeś, no o co tu k***a chodzi? To jest jakiś dom wariatów,
Ej, nie, teraz to posłuchaj. Było powiedziane 200 zł, że on zamawia i powiedziałeś tak. Ej, to jest, ale to jest dla wszystkich tutaj. To ja myślałem, że dla mnie też jest burger.
A prosiłeś?
Nie, nie prosiłem.
To zamknij pizdę, jak nie prosiłeś!
Nie.
To.
Hubert nie jedz, bo on ci nie zamówił.
Nie, Hubert, dla Huberta zamówiłem, bo Hubert prosił, k***a.
Hej! Ale powiedzieli, że dla nas wszystkich to jest.
Mamo,
To pomyślałem, a teraz biednego Dawidka jeszcze wydzierasz się na niego w tym domu, kur...
Krótkie spodenki, szare, tak do kosza. Jak w nich chodzi, to ma trzecią nogę. Wszystko mu tam lata, k***a, wszystko. To było nie do wiary dla mnie, jak to zobaczyłem. A ja widziałem dużo. I to jest takie p***ane, że taki mały PIRLO, a tam k***a wszystko tak.
To jest twoim zdaniem najlepszy dress code?
Najlepszy dress code?
Tak.
Ty.
Okej, dzięki.
Właściwie to już się pożegnamy i ja po prostu dam...
Skibidi Toilet goni mnie, śpiewając tę piosenkę, pomaga mu
piosenkę, kameraman i lecimy na ziemię, jesteśmy niepokonani, skibidi, skibidi, skibidi.
Zobaczcie, on tak siedzi
Fajnie sobie W takim ubraniu, k***a.
i on nie lubi na sucho.
To nie jest ubranie, to jest strój właśnie już taki.
Dobra. Widziałem, jakie masz czyste palce. No, to pokaż paznokcie. Mordo, przyjrzyj się temu palcowi, przyjrzyj się. To jest czyste? A mordo, no musisz zrozumieć, że jesteś jebanym kudasem i wkładasz komuś palce do jedzenia.
No ale są czyste, no k***a, paznokieć się nie liczy.
Paznokieć się nie liczy? Słyszałeś to? Czy ty to słyszałeś? Czy ja jestem, powiedzcie mi, czy ja zwariowałem? Bo może ja zwariowałem, k***a. Może to ja jestem jebany. Słuchajcie, nasrajcie, a dawaj do mnie do domu, nasraj mi do garka.
Sonia jest napalona ręka na udo mordo.
Czemu to przeczytałaś na głos?
No nie kusiło cię nigdy tak się wytrzeć tym samym?
Co? Kostką od kibla się wytrzeć w kiblu?
Ale to powiedziałeś.
No czy zjeść, no coś w tym stylu.
Zjeść? Kostkę od kibla w kiblu? Czy chciałem zjeść kostkę od kibla? Co to jest kurwa stream? Czy was pojebało?
A tego nie widać?
<clears throat> Słabo mordko widać, wiesz, mordeczko?
Nie. Zaprosiłeś mnie randkę i mówisz do mnie mordko? Dobra, to tyle. Jak oceniasz? Widać?
Na kogo przyszliście?
Na BROKIES! Yeah!
No to macie farta! Dosłownie tak zrobiłeś.
Dosłownie tak było.
Dosłownie tak zrobiłeś.
Chcą już podbić ich, zazdrosne chłopaki chcą nas pobić. Mała jestem online, dawaj wbijaj na
Żyjesz? Żyjesz?
Proszę cię. A za ile byś napluła na kamerkę? Oj, dole, dobra. Dobra, koniec tego. Co to za... To nie byłem ja!
Dając skocznie dzieciąteczku na liże. Chwała na wysokości, chwała na wysokości, a pokój na ziemi. Kamera akcja. Co? Kamera akcja, boy.
Ja nie mam swagu? Mówiłeś, że nie pijesz energetyków, bo wstajesz rano, ale co ma piernik do wiatraka? To po pierwsze. Po drugie, tyle samo liter. <laughs> Siema.
Hej wszystkim! To jest ta kamera?
Tak, to jest ta kamera.
Fifi podkreślenie ziomal. 5 złotych. Najpierw zobacz, czy ma chuja, czy cip.
Ej, dobra, włączam donaty.
Bo są gdzieś w toalecie.
A nie chcesz jeść nic?
Jeść?
Chcesz bułkę?
Ile miałeś lat, jak się pierwszy raz całowałeś? Serio, teraz to jest poważne pytanie. Tu są sami OGs.
Kobietą?
No, bez klipa, serio, tak na poważnie.
Poważnie z kobietą?
Ile miałeś lat, jak pierwszy raz, no?
Z 4 latka?
Tak, miałem dziewczynę w wyszukiwaniu inne.
4.
No ale to jest długa historia, no. No weź, no. No ale mnie Hubert o coś pytał. No.
Cumshot.
Co ty powiedziałeś?
Gunshot.
Żadna kobieta nie dostanie pomocy ode mnie,
Nigdy. Ale poprosiłem, żebyś jej pomógł wnieść.
Nie. Jak prawko dobrze. Wczoraj byłem na przykład na łuku i na górce. I wszystko za pierwszym razem. I to bez kamery cofania.
Obejrzał jakiś film. Wiesz.
No wiesz, teraz jest coughing season, wiesz co to znaczy?
Że chory.
No nie, że coughing, tylko...
O.
Z osobą towarzystwa. No wiesz, o co chodzi.
Tylko że osoba towarzysząca będzie musiała sobie kupić bilet.
No to na luzie. Bogatemu nie zabronisz.
A, czy jesteś bogaty, czyli nie muszę.
Nie, nie jestem bogaty.
<laughs>
Jestem w zamożnej rodzinie, okej? Ja mam pistolet.
Ej!
A ja sobie po rosołek pójdę, co?
No pojebało cię, k***a, ty jesteś...
No Ja mam ciepły rosół.
Ty jesteś... No to idź szybko.
Ej, dobra, czajcie, to będę jadł rosół z moim normalnie, wiecie, ziomeczkiem na Discordzie i będę oglądał filmik na YouTubie z nim, nie? Ja wiem.
A dasz bilet komuś innemu, to co ja teraz będę gadał?
No chyba dam komuś innemu po prostu.
No to nie będziesz miał fajnego dopingu.
Próbka dopingu ma być.
No, zobaczysz doping na arenie.
Ja decyduję, kto dostaje bilet. I masz powiedzieć próbka głosu, zaśpiewaj coś.
No wiem, ale
Asertywny! Asertywny to będziesz, jak ci będę w dupę wkładać penisa. Wtedy będziesz asertywny.
Nie mów tak do mnie.
Próbka głosu ma być, bo inaczej nie dostaniesz biletu.
Ale co jeśli mam 14 lat, a ty do mnie mówisz takie rzeczy?
Jak z Marysią, Karol? Właśnie, Karol. Jak z Marysią? Jak z Marysią? Będzie wchodzić jeszcze do naszego mieszkania?
Nie, oficjalnie się rozstaliśmy.
No.
Powiem wam tak, widzowie, Hubert mi kazał się rozstać z Marysią, bo mało czasu z nimi spędzałem. No ja się posłuchałem po prostu.
Nie ma spędzania czasu z dziewczynami. Za młody jesteś na dziewczynę.
Można te drzwi
Można.
No ja mniej więcej miałem taką fryzurę, tylko że trochę bardziej ulizaną i na lakier.
Znasz go?
No.
Wow!
Się tam cieszę, że mogą być szczęśliwi po znalezieniu sobie miłości.
Że w sensie kto?
No a kto?
No nie wiem, no czy nasz czat, może ktoś sobie między sobą gadał na czacie.
Nie, to są nas.
W sensie?
Że jesteście razem.
Kurde. <laughs> Wiadomo, nie? <laughs> Wiadomo.
No sorry, sorry, nie jesteś w moich gustach po prostu. A na meczu wierzę, że odnajdę kogoś w moich gustach.
Nie odnajdziesz. Gadasz. I ty też, drugi. Osrusie.
Siemano w ogóle, PIRLO, mogę z tą fotę?
Jasne, jasne, można. Jasne, jasne, siemano, dawaj.
Karol Karol niedługo będzie?
niedługo wpada w ogóle na... No.
No co ty gadasz, wariacie? Serio?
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 No.
A poznasz mnie z nim, będą floty No z Karolem, z Karolem.
Z Karolem.
A ty taki ten... Daj wam baby, będzie?
To moje marzenie, w ogóle będę na Sylwestrze D dolar dolar ladyki.
Co to jest?
Charizard! Co? Charizard!
Nie.
Przysięgam! Nie widzisz?
Elo Julio, czemu ten
Ile to?
No tyle!
Mango, musztarda 60.
Co ty robisz? To jest to samo! To jest ten, co ty masz na szyi?
Nie, nie ten, to jest ten. O
A ja ci powiem oficjalnie, że nie zagram w Fortnite'a, nie?
Dlaczego?
Bo on waży aż 14 giga aktualizacja.
Ile to ci się będzie pobierać?
Nie wiem, z 5 godzin.
No co ty p***isz? Ty serio masz tak sobie internet?
Halo. Dlaczego powinieneś wygrać bilet?
Bo mam stulejkę tak jak ty.
Nie, ja nie mam sulejki.
Okej, dobra.
Stajmy tak razem z naszymi Stanleyami.
Taka warszawska parka.
Jedna z droższych kart w tym secie.
Co ty
Mega Latias EX, na samą górę dawaj. On jest chyba czwartą najdroższą. Dobra, niżej jednak. Tu. 94 dolary.
100 baksów!
100 baksów. Mamy!
Dobra, jak ona się nazywa?
Było do ciebie, że możesz wysiąść.
Nie, to było do ciebie. To było do ciebie.
Do kogo to było? Do ciebie.
No, do mnie to było? Do gościa, co nie ma prawa jazdy i coś w ogóle się odzywa.
No to jeździ przepisowo, bo cię podam do sądu.
To se podawaj konfidencie.
No to będę.
To są liściki od lasek. Jestem załamana, ty mnie okłamałeś. Ty mi mówiłeś, że nigdy nie miałeś dziewczyny, że nigdy żadna dziewczyna nie była u ciebie w pokoju.
Dobra.
Że jestem pierwsza, że jestem najfajniejsza.
Player?
Albo nie, możemy lepiej zrobić. Zgiąć po prostu tą pakę w pół, żeby była wygniecione były te karty. Może tak pokażę. O!
O.
Jeszcze drugą.
Raz, dwa, trzy i cztery.
I obejmuję wtedy.
Robicie tak. I łapiecie ją tutaj.
Wow, ale że tak? O kur... efekt!
Nie. Nie.
No ma jaja, tak? Bo nikt z was się nie chce podjąć.
Co?
Ale trochę, bo piecze trochę. A jak tam walnąć i powiem tylko, czy mocno to do chwilaka, to da się coś mówić? No wal mu, a potem ty.
I już mam podłogę, no jak mam żyć, no? Jak mam żyć? Jak mam utrzymać to mieszkanie w czystości, jak ja wczoraj o 4 skończyłem sprzątać, jest godzina 21 następnego dnia i jest syf, no. Nie zaszalałeś, nie? Specjalnie, wiesz, basic, żeby się za bardzo nie rzucać w oczy, wiesz. Bałeś się trochę, bałeś się trochę opinii ludzi, okej?
Że taka taktyka, że taka...
Bałeś się trochę, co pomyślą, że idziesz ulicą i okej, jakby, że spojrzeliby się na ciebie? Właśnie o to chodzi, żeby, wiesz, ludzie się patrzyli, nie?
Wiem o co chodzi, wiem o co chodzi.
Zakładasz taką bluzę i wiesz, no.
Wygrywasz bilet, Grajek wygrywa bilet.
Jest!
Zagraj na trąbce, zagraj na trąbce.
Zagram krótko, bo tata wszedł, bo już śpią.
Okej, Grajek wygrywa bilet.
Yes! Yes, wygrałem! Wygrałem!
Ile?
1000 coś.
1000 złotych? Przecież to jest plastik.
To co? Pożyczysz nam?
No, teraz? A gdzie to się kupuje?
No zamawiam, przyjeżdża. Puka do drzwi i przychodzę.
Zapomniałem czegoś.
I za ile kończysz?
Nie wiem, a co mam już kończyć?
No nie, no nie. Mogę ci ją zostawić.
Co to k***a kolejny Co wy się tam
Ile jeszcze? No gówno, ile jeszcze?
No nie wiem, tak
Eryk chyba nie wyszedł jednak, ty.
To zostaw sobie ją.
Eryk to z chłopakami na dolnym piętrze się bawi.
A, tu jest to.
Wszyscy wymęczeni wychodzą z tego pokoju. Ja
No.
Co wy tam kur...